No i dobra, tutaj komuś właśnie jak pomagam. No ktoś sobie poszedł, a ja sobie tutaj będę robił. Tak to właśnie wygląda właśnie, o. Te deski już leżą tutaj. Gdzie to takie dziury? Już normalnie aż zimno z tego. To dlatego mówił znajomy, że mu zimno jest. Jego kobieta też mówiła. Zimno, zimno i zimno. No ale to nic dziwnego, no takie jopy. Gdzie to takie? Tak mu zrobię, że to będzie miał elegancko, no. Zobacz. Jak to wygląda? Że to w ogóle te robotniki co robiły, że on zapłacił za to, nie? Im. Żeby zrobili mu to. Każdy to było jakiś czas temu, no ale to było zapłacone i tak spierdzielone. Nie wiem. Ktoś poprosił, znajomy mnie poprosił, żeby mu pomógł. Tak mu pomogę, no, bo trochę się orientuję w tej sytuacji, no. Trochę mam smykałkę i do remontów, i do naprawy tych samochodów, także warto pomóc, tak? Jak znajomy poprosi, tak? Za darmo, nic za to się nie bierze. No, zrobi się to, to się wyczyści. Nie wiem, pianką pewnie, no to się to wymyśli, tak? Będzie dobrze, będzie dobrze, na pewno będzie tip-topik. Gdzie to takie dziury? Że to normalnie czuje, jak to normalnie wieje. Zobaczcie, jak to może tak wyglądać. Zobaczcie. To jest coś strasznego. No dobra, będę kończył. W razie czego możecie w komentarzu napisać, co o tym myślicie. Pozdrawiam serdecznie, bo to nie ma co nagrywać długo, bo no nie ma sensu, no. Zobaczymy, no chyba że coś jeszcze będę dogrywał, no tutaj. Na razie to zostawię, na wieży to się jeszcze dogra. No, a ja tymczasem te deski powynoszę. Te listwy, nie? Tutaj, gdzie to grube listwy były. Takie dość... No, gdzie to takie? To grube, no. To stare jest jak świat. Dobra. Jak coś tego też na wyżej będę dogrywał.
Siemaneczko, siemaneczko, mały remoncik. Fuszerka mała. Trzeba to zrobić. Samo się nie zrobi. Troszkę z innej bajki. Teraz nagram wam, jak sytuacja może wyglądać pod deskami, tak? No nieciekawie, tak? Zobaczcie, jakie mogą być dziury. Oczywiście to jest na gipsie, nie? Bo to jest gips. Dobra, zobaczcie sobie pomału. Kogo interesuje, niech ogląda dalej, kogo nie, niech sobie idzie dalej. Zobaczcie.
Ja bym tak nie mógł. To jest pod tymi listwami, tak? Podłogowymi. Tu kafelki. Tak mogą zrobić eksperci, tak? O, to jest pod tymi listwami, tak? To jeszcze nie zdjąłem, ale będę ściągał. A wam pokażę dalej. I zobacz. Widzisz? To trzeba pouzupełniać. To wszystko trzeba pouzupełniać. Zobacz. Widzisz? Zobacz. I tu wszystko leci. Pewnie, że wieje. Tutaj normalnie wieje. Tymi dziurami. Zobaczcie. Zobaczcie, tu już oderwałem tą listwę. To będzie wszystko robione. To będzie robione. A tu jest przy futrynie. Jak to wygląda. O. Jakie jopy. Tu coś próbowali robić, żeby to niby załagodzić te jopy, ale no sorry, ale to tak niełatwo. Tak, znaczy niełatwo. No to jest łatwo. Zobaczcie. Jak to wygląda. Tą dechę będę chciał oderwać i tą listwę to jest sobie. O! To też do oderwania idzie. Tutaj będzie, na podłogę będzie położone, to na razie pozrywane to było. Tu kafelki. Nie wiem, kafelki są zrobione. Ktoś położył to dawno, dawno pewnie. Ale tu będzie szła gąbka ociepleniowa i będą szły panele podłogowe. Już czekają, żeby tylko położyć je. No ale najpierw trzeba to naszykować, tak, żeby te panele jakoś leżały na czymś wygodnym. No dobra, ja się biorę do pracy, jak coś ciekawego będzie, to będę dogrywał. Tak powtarzam, jeżeli będzie Cię interesowało, tak może zostać i zobaczyć, co będzie dalej się działo. No dobra. No i dobra. Pokażę Wam, jak robotam tutaj. <laughs> Muszę zrobić. Ktoś mi poprosił. Dobra, żeby nie uszkodzić niczego innego. Tutaj lekko. Później tu. Dobra.
To musi odejść. Dobra, muszę wyłączyć, bo mam tylko trzy ręce, mam, nie mam dwie, tylko trzy mam, a potrzebuję czwartą. No, poszło to tylko tyle. Tu mnie ktoś poprosił, żeby pomóc komuś przy remoncie. A tak to właśnie wygląda w amerykańskich domacach. Dobra. Ja robię dalej. Opa. No tak to właśnie wygląda. O, tutaj widzę, że odeszło. Ja pierdziu. Patrzcie, co tam jest. Tak wygląda ściana pod podłogą, pod listwą podłogową. To jeszcze ok, tak, bo to na placki było klejem, ale to dziury takie o. To coś pięknego. O, proszę bardzo, przy drzwiach wejściowych. Takie dziury. Jak to możliwe? Jak to może być? Żeby takie dziury były.
Po angielsku krótki film.
O. I tak jest w każdym pokoju. Tak robili robotniki. I tutaj był remont kapitalny 4 lata temu. Tak się zrobiło przez 4 lata? Niemożliwe. This is no impossible. Very nice.